Dzisiaj parę słów o komiksie pod tytułem Queenie, Matka chrzestna Harlemu. Autorką ilustracji jest Elisabeth Colomba, a autorką scenariusza tego komiksu Aurelie Levy. Więc najpierw parę słów na, na temat wydania tego, tego dzieła. Jak widać, komiks jest wydany bardzo ładnie, w twardych okładkach, ze złoceniami, z fajnymi ornamentami, z bardzo, z bardzo ładną wyklejką, taką elegancką. Sama rzecz jest rysowana w czerni i bieli, znaczy mamy do czynienia z takim bardzo klarownym rysunkiem, typowo komiksowym, można powiedzieć, z zachowanymi proporcjami ciała, z prawidłowo oddaną mimiką. No, wszystko w tym, w tym komiksie jest takie bardzo, bym powiedział, normalne. Nie ma tutaj żadnych wynaturzeń. Jest wykorzystana w sposób subtelny, delikatny. No, cecha tego komiksu taka, że to jest czerni biel. Oczywiście nie jest to takie mistrzostwo jak, jak w Trudnym Pożegnaniu Franka Millera, czyli w pierwszej części Sin City, tam to, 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 to było mistrzostwo po prostu. Natomiast ja nie oczekuję jakby od tego, od tego komiksu, od, od Queenie, Królowej Harlemu, nie oczekuję mistrzostwa. To jest dobrze narysowany komiks i jest w nim też dużo takich kadrów, można powiedzieć, no, wykorzystujących język komiksu, tak? Czyli, czyli mamy na przykład kadry, na, na których, na których możemy podziwiać, zaraz jak to ustawić, o, na których możemy podziwiać no, pewne sytuacje, które się dzieją kadr po kadrze, kadr po, po, po kadrze, to, to, to się jakoś tam rozwija bez słów. Jest to zrobione naprawdę ze smakiem, tak jak, tak jak lubię. No i tak jak mówiłem, komiks jest wydany bardzo ładnie, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, nawet tutaj ta, ta płócienna część wewnętrzna, która, do której przyszyte są kartki, jest ujęta w kolor żółty i czarny. No to po prostu widać, że komuś zależało na tym, wydawnictwu Non Stop Comics zależało na tym, żeby ten komiks dobrze wyglądał. W ogóle zauważyłem, że to wydawnictwo dosyć, dosyć fajnie dba o te sprawy. Na przykład też tego wydawnictwa Dni Piasku. To jest komiks traktujący o pewnym bardzo ciekawym zjawisku w Stanach Zjednoczonych, o, o tak zwanych burzach pyłowych w pewnym obszarze tego kraju. Ten komiks jest wydany zupełnie inaczej, jakby przez inne wydawnictwo. Jest wydany na szorstkim, jakby piaskowym papierze, obwoluta jest też szorstka, no więc widać, że do każdego, do każdego komiksu Non-Stop, Non Stop Comics podchodzi inaczej.
To tyle, jeśli chodzi o oprawę. Co jest w środku? No, komiks jest bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze um, zaopatrzony w pewne takie klamry, które są istotne dla zrozumienia treści. Na przykład jest wstęp, Renesans Harlemu, bardzo istotny, bo on nadaje sens, on nadaje konspe-, on nadaje nie konspekt, tylko kontekst. Boże, dzisiaj mi się ciężko myśli, to pewnie przez tę burzę. Kontekst całej reszty. Bez lektury tego wstępu, który jest napisany na, na trzy strony, bardzo trudno by było, może nie bardzo trudno, ale trudniej by było po prostu zrozumieć to, co się dzieje na łamach tego komiksu. Oprócz tego mamy mapę, mapę Manhattanu z pokazanymi dzielnicami tego, tej, tej wyspy, dzięki czemu dobrze rozumiemy, czym był Harlem, bo komiks opowiada oczywiście o, o Harlemie w latach, w okresie międzywojennym, tuż po prohibicji. No i właśnie dzięki temu wstępowi, o którym wspominałem przed chwilą, możemy w ogóle zrozumieć cokolwiek, jeśli chodzi o, o to, jak ważny był Harlem, jak wa- ważny był Harlem dla czarnoskórej społeczności Stanów Zjednoczonych. Tam byli artyści, muzycy znani, poeci. Tam były lokale, które, które skupiały tę śmietankę towarzyską czarnoskórą i okazało, okazuje się, że do tych lokali um, przychodzili też biali mieszkańcy Nowego Jorku, uwielbiali Harlem. Tam w tym Harlemie działo się coś bardzo istotnego, można było, można powiedzieć, pewna wiosna czarnoskórej um, społeczności i Harlem mógłby spowodować, że, że segregacja rasowa, że rasizm w Stanach Zjednoczonych skończyłby się dużo wcześniej niż de facto to się stało. Ludzie tacy jak ja, no o tym nie tacy, ktoś taki jak ja o tym nie wiedział, tak? Więc dla mnie to są dosyć istotne, istotne informacje. Oprócz tego wszystkiego, jakby było jeszcze mało, na końcu komiksu znajdziemy biografię osób występujących w tym komiksie, bo to się przewijają dosyć znane, dosyć znane nazwiska, więc mamy informację, kto jest kim i, i dlaczego. Ostrożnie trzeba postępować z tymi biografiami, dlatego że one potrafią spoilować pewne rzeczy, więc warto przeczytać początek tych biografii, żeby wiedzieć, kto jest kim. Natomiast jeśli chodzi o zakończenia tych biografii, to warto je dokończyć już po lekturze komiksu. No i jeszcze jedna rzecz jest. Na samym końcu, już rzeczywiście na samym końcu są przypisy.
Pewne fragmenty tekstów są oznaczone gwiazdkami i te gwiazdki odsyłają nas do, do ostatniej, do ostatniej strony. Czego nie wolno czytać w tym komiksie? Na pewno nie, nie wolno czytać blurba tego na ostatniej, na, na czwartej stronie okładki, <laughs> dlatego że tam jest pewien spoiler. I może on nie jest bardzo istotny dla niektórych, ale z mojego punktu widzenia on mi zepsuł, zepsuł mi pewne napięcie, tak? Ja w, może nie jestem wielkim zwolennikiem suspensu czy napięcia, natomiast no, jeśli mamy opowieść gangsterską, a to jest opowieść gangsterska, to e, warto mieć to takie, takie poczucie no, niewiadomej, prawda? A w, w napisy na, na samym końcu tego komiksu zdradzają coś bardzo istotnego, więc ja osobiście zniechęcałbym do czytania, do czytania e, czwartej strony okładki. No dobrze. Co, co mamy w komiksie jako w komiksie, tak? Bo powiedzieliśmy sobie o, o wydaniu, powiedzieliśmy sobie o, o tym, jak, jak, jak wygląda, co jest na początku, co jest na końcu. Pierwsza rzecz to jest główna narracja. Główna narracja przedstawiona jest w ten sposób, że mamy normalne czarno-białe rysunki, tak jak już pokazywałem wcześniej, bardzo elegancko przedstawione, tak jak trzeba. Oprócz tej głównej narracji mamy w komiksie jeszcze wspomnienia. Wspomnienia są wspomnienia głównej bohaterki. Wspomnienia są przedstawione w sposób taki wyszarzony i to też jest bardzo komunikatywne. Wiadomo, że to są te wspomnienia. I mamy jeszcze coś, co mi się bardzo spodobało, mianowicie takie, hmm, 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 takie trochę przebicia czwartej ściany w tym komiksie, które wyjaśniają pewne, hmm, pewne charakterystyczne, charakterystyczne dla tego świata zjawiska. Zaraz Wam spróbuję to znaleźć. Jedno z to, to takich, takich wyjaśnień, takie wyjaśnienia są chyba trzy. Na przykład tutaj jest wyjaśnione, w jaki sposób działają, działały loterie liczbowe w tamtym, w tamtym czasie. To jest taki bardzo ciekawy zabieg. Ja z czymś takim, z czymś takim spotykam się rzadko w komiksach i to jest dobrze, to jest dobrze rozegrane, to jest dobrze pokazane. Akurat to, co Wam pokazałem, wyjaśniało, w jaki sposób główna bohaterka tego, tego komiksu, czyli Stephanie McClair, czy zaraz, czy ja dobrze mówię? Tak, Stephanie Ma- Sinclair, Stephanie, Stephanie Sinclair, nie McClair, tylko Sinclair, zbierała pieniądze. A tutaj mamy drugie takie wyjaśnienia, styl Schulza, czyli w jaki sposób radził sobie z pewnym problemem inny gangster, czyli pan Schulz. No i to by było tyle, jeśli chodzi o stronę formalną.
Kim była Stephanie Saint Clair? No to była, to znaczy dowiecie, dowiecie się z tego oczywiście komiksu, bo Queenie to jest właśnie jej, jej przezwisko. To była pani gangster czy gangsterka działająca w obszarze Harlemu, której głównym dochodem był hazard, a konkretnie gra liczbowa, tak zwane numerki. No, nie jest to postać kryształowa, broń Boże. Ona ma dosyć, dosyć trudną, ciężką przeszłość, no, związaną z tym, że po pierwsze była czarna, po drugie była kobietą, po trzecie żyła w czasach, w jakich żyła, urodziła się na Martynice i, i później się przeniosła do Nowego Jorku, zresztą z wielkimi trudami, to nie było łatwe to, to, to przeniesienie się do, do Stanów Zjednoczonych, więc oczywiście życie miała cholernie trudne i to życie spowodowało, że <clears throat> spróbowała się przeciwstawić fatum i, i wziąć własny los we, we własne ręce, co wiązało się z pewnymi dramatycznymi decyzjami czasami. Była prostytutką między innymi, musiała się wyrwać z tego ciężkiego zawodu. No, nie chcę wam spoilować. Tak czy owak, stała się dosyć istotną osobą w świecie przestępczym i miała bardzo nietypowe metody. To jest, to jest ciekawe w, w tym komiksie, bo są pokazane te jej metody. Na przykład jedną z jej metod była praca nad imidżem, czyli ona bardzo dbała o to, jak się ubiera, co na siebie zakłada, czyli co, co była kompletnym przeciwieństwem mnie. Chyba będę musiał nad tym popracować. Ja po prostu bardzo nie lubię um, w ogóle myśleć o imidżu, bardzo mam negatywny stosunek do, do osób, które um, zwracają na to uwagę, bo Bo imidż to jest oszukiwanie. Imidż to jest właśnie obraz, który człowiek stawia przed sobą i, i mówi widzom, patrzcie na ten obraz, tak? I uwierzcie, że to jest, że jest, że to jestem ja. No to jest pewna manipulacja widzem, której ja nie lubię, bo ja zwracam się do was i staram się nie, nie manipulować i nie udawać nikogo, kim nie jestem, prawda? No, może to się zmieni, może mnie żona zmusi do tego, żebym zakładał koszulę czy coś w tym rodzaju. No tak czy owak, Stephanie Saint Clair dbała o imidż, bo wiedziała, że on ma wpływ i um, nie tylko się ubierała tak, żeby biło od niej, biło od niej poczucie e, takiego bogactwa i, i mocy, ale też się fotografowała i te fotografie zamieszczała w lokalnej prasie z bardzo ważnymi ogłoszeniami. I te ogłoszenia były jej bronią. W jaki sposób stosowała tę broń, w jaki sposób używała tej broni, no to już zobaczycie w komiksie, nie chcę wam tutaj tego opowiadać. Natomiast to jest, to jest ciekawe. To w żadnej książce o, o mafiozach, o gangsterach nie, nie czytałem o tego typu metodzie działania.
Skoro już jesteśmy przy, przy metodach działania, to warto może wspomnieć o takiej, o pierwszej scenie z tego komiksu. Pierwsza scena, może nie pierwsza, ale no druga scena, bo pierwsza scena to opowiada o tym, jak Stephanie Saint Clair wychodzi, wychodzi z więzienia. Jest tutaj przywitana przez swojego takiego bardzo wiernego towarzysza Bampiego. Jedzie samochodem, za nią, za nimi jedzie wóz policyjny. Ona każe się zatrzymać swojemu kierowcy i przyjacielowi. Wychodzi z samochodu i no, cofa się i rozbija reflektor w samochodzie policyjnym, krzycząc, że nie boi się szefa policji. Więc kiedy to przeczytałem, to wydało mi się to strasznie mało subtelne posunięcie. Bo to nie jest posunięcie sprytne, to nie jest posunięcie godne prawdziwego mafioza. To jest jakby odkrycie kart, to jest pewna taka niepotrzebna demonstracja i myślę sobie, no to nie, nie, nie zapowiada się ciekawie. Dla kontrastu e, mogę przypomnieć posunięcie przedstawione w Ojcu Chrzestnym, też na początku tej książki. Oczywiście te, ten, ten gigantyczny wolumin nie zawiera tylko Ojca Chrzestnego, ale też Sycylijczyka i Omertę. Więc na początku, prawie że na początku powieści Ojciec Chrzestny mamy do czynienia z, ze sceną, z rozbudowaną bardzo sceną wesela Connie Corleone, córki Dona Vita Corleone. I przed tym miejscem, gdzie odbywa się to, to wesele, to wesele, jest mnóstwo zaparkowanych samochodów i są tam również funkcjonariusze władz, funkcjonariusze organów ścigania i oni robią fotografie tablic rejestracyjnych tych samochodów. Widzi to Sonny Corleone, syn Dona Vito Corleone, najstarszy jego syn, i jest wściekły i atakuje tych, tych policjantów, chyba, jeśli dobrze pamiętam, niszczy im aparat fotograficzny, no zachowuje się w sposób agresywny. Troszeczkę podobny do, tutaj do Stephanie Saint Clair. I e, jaka jest reakcja Vita Corleone? Vito ma stosunek no, negatywny, nie, nie podoba mu się ten temperament syna, nie podoba mu się jego reakcja, natomiast pozwala na tę reakcję i, to, i tutaj uwaga, dlaczego? Dlatego, że uważa, że ta reakcja pozwoli agentom F B I, czy tam policjantom, którzy go śledzili, już nie pamiętam dokładnie, pozwoli tym ludziom myśleć, że ich obecność na weselu Connie Corleone była nieoczekiwana.
To jest sprytne. Don Vito Corleone doskonale wie, że samochody, którymi przyjechali jego goście oraz ich tablice rejestracyjne są bezpieczne, te tablice są odpowiednio spreparowane, samochody też są odpowiednio przygotowane, także dane, które fotografujący te tablice rejestracyjne policjanci by zebrali, byłyby całkowicie nieprzydatne. Więc jest to pewna taka finta, prawda? Mój synek na was krzyczy, myślcie sobie o tym, że wasza obecność tutaj jest niepożądana, że jesteśmy naprawdę na was źli, a tak naprawdę to podajemy wam na tacy coś, co tylko sprowadzi was na, na manowce. To jest sprytne. Więc na początku mi się wydawało, że ta reakcja Queenie polega na, polegająca na tym, że ona rozbija reflektor tego samochodu policyjnego, że to jest po prostu no, zachowanie niegodne mafioza. No i okazuje się, że się myliłem. Okazuje się, że się myliłem i, i bardzo się z tego ucieszyłem. Okazuje się, że ta historia ma zaszytą w sobie niegłupią intrygę, taką, która potrafi zaskoczyć, dosyć inteligentnie poprowadzoną. Stephanie Saint Clair bierze udział w grze bardzo trudnej, w grze, w której bardzo łatwo jest no, ucierpieć, więc dosyć dużo ryzykuje, no i przedsiębierze dosyć ciekawe środki, takie powiedziałbym nietypowe znowu, jeśli chodzi o, o taką, typow-, o taką typową rozgrywkę gangsterską. No jakie to są środki, jakiego typu to są zabiegi, jakie to są fortele, to nie mogę wam znowu zdradzić. Może pewną wadą tej narracji, tej, tej, tej opowieści jest to, że, że tak naprawdę czytelnik nie ma za bardzo szans się domyślić, co ona, co ona planuje i nawet widząc, co się dzieje, nie, nie, nie bardzo ma możliwość zrozumienia, co się dzieje, dopóki do, do, dopiero na końcu są wyjaśnione te sposoby jej działania. Zaskakujące. Ma to, ma to i wadę, i zaletę. Wada jest taka, że no, czytelnik czasami chciałby być równie mądry co autor i, czy autorki tutaj w tym, w tym, w tym wydaniu i em, rozgryźć, co planuje główna bohaterka. Z drugiej strony takie rozwiązanie powoduje, że warto tę opowieść przeczytać chociaż, chociaż jeszcze jeden raz, żeby tym razem już rozumiejąc, co się dzieje tak naprawdę i kto jest kim, no, w pełni docenić inteligencję Stephanie Saint Clair podczas tej rozgrywki. Z trzeciej strony, może ja po prostu nie byłem zbyt inteligentny czytając ten komiks i może były pewne sygnały, które gdybym czytał jeszcze uważniej, to bym, to bym rozpoznał, a tak to jakoś się po nich prześlizgnąłem. To znaczy, ja miałem wrażenie, że niektóre sceny są znaczące, tylko jeszcze nie, nie, nie rozumiałem ba- za bardzo dlaczego. No teraz już wiem, że były, rzeczywiście były. One nie były przypadkiem tam e, rozsiane. E, Co jeszcze jest no, strasznie fajnego, jedno jest fajne zagranie w tym komiksie, o którym zapomniałem o tej rzeczy, ale dobrze, że sobie, że sobie na sam koniec przypomniałem. Mianowicie, tak jak mówiłem, w tym komiksie są rozsiane gwiazdki i te gwiazdki odsyłają do, do przypisów na końcu strony. Ale jest jedno takie miejsce w całym komiksie, kiedy wydaje się, że autor zapomniał o gwiazdce, czyli że jest gwiazdka, ale zaglądasz na koniec komiksu i nie ma tam tego odwołania. To miejsce jest konkretnie tutaj, gdzie jeden z bohaterów, ja tutaj, jak, jak ja tutaj pokażę wam tę gwiazdkę, ona jest o tutaj, w tym, w tym dymku, w tym dymku. Jeden z bohaterów mm, mówi o, o czymś istotnym e, i nie wiadomo, o co chodzi. Dzieje się to w kinie. I w pewnym momencie Indianin, który jest głównym bohaterem filmu, który jest oglądany przez, głównych bo-, prze-, przez, przez bohaterów te, te, tej opowieści, zsiada z konia, chwyta gwiazdkę, która jest na ekranie i wyjaśnia, co miał na myśli ten bohater. No, to jest strasznie fajne takie komiksowe zagranie, dosyć twórcze rozwiązanie problemu odsyłaczy, zaskakujące dla czytelnika, no bo gdzie jest ta gwiazdka, dlaczego jej nie ma na końcu, a odnalazła się, odnalazł ją Indianin na, na, na ekranie kinowym. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o komiks Queenie, Matka Chrzestna Harlemu. Czy warto ten komiks przeczytać? Moim zdaniem absolutnie tak. Z ilu powodów? No z paru powodów. Po pierwsze jest to, jest to dobrze skonstruowana intryga. Taka właśnie gangsterska, dosyć nietypowa. Po drugie jest to dobrze narysowany komiks. Tutaj nie ma się do tego, do, do czego przyczepić. To jest czyste, klarowne, to jest elegancko narysowane, w zasadzie charakterem dopasowane do charakteru głównej bohaterki. Po trzecie, poznajemy kawałek historii, który jest być może dla, dla Europejczyków, dla Polaków mało znany, dotyczy okresu międzywojennego, tuż po prohibicji, dotyczy Harlemu. Nie każdy musi być znawcą te, ani tego okresu w Stanach Zjednoczonych, ani, ani tej dzielnicy w Stanach Zjednoczonych. Więc jeśli ktoś nie wie, czego do, co, co się tam działo, to się z tego komiksu w pewnej mierze dowie. Oczywiście trudno traktować komiks jako źródło źródło historyczne. Natomiast ja mam wrażenie, sądząc po tych przypisach, po tych biografiach, że został potraktowany dosyć rzetelnie materiał źródłowy, czyli to, co się tam naprawdę działo. No i po ostatnie, to jest bardzo ładny komiks, bardzo ładnie wydany. A ponieważ został skonstruowany tak, jak już to opisałem, to warto sięgnąć po niego po raz drugi. A był taki jeden, jeden pisarz, którego nazwiska nie będę podawał, bo on, bo jego przysłowia kojarzą się z pewną taką przesadą i sileniem się na, na, na filozofię taką niezbyt głęboką. Powiedział raz coś sympatycznego, mianowicie, że jeśli nie chce się przeczytać jakiejś książki drugi raz, to znaczy, że nie warto było jej czytać w ogóle. No i chyba to samo można, można odnieść do komiksów. Jeśli komiksu nie chce się czytać drugi raz, to pewnie i za pierwszym razem nie było warto. No tutaj jeśli chodzi o Queenie, Matkę Chrzestną Harlemu, ja mam ochotę przeczytać ten komiks jeszcze raz, więc wydaje mi się, że zachęcam do, do jego lektury. Pozdrawiam.